Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Justyna, astrosens777. Zapraszam Was dzisiaj na czytanie, kim jest moja bratnia dusza. Kim jest moja bratnia dusza, czyli jakie powinna mieć cechy charakteru, byś czuła się przy tej osobie spełniona. Może na początek powiedzmy sobie, kim jest bratnia dusza. Bratnia dusza jest osobą taką wyjątkowo Ci bliską, przy której czujesz pełnię szczęścia, przy której czujesz się spełniony, przy której czujesz się bezpieczna. I o to tutaj chodzi. W tym czytaniu nie mam na myśli opisu charakterystyki osoby, która na przykład jest już w Twoim życiu. Być może już jest, ale nie musi. Tutaj mam na celu przybliżenie charakterystyki osoby, która jest Twoją bratnią duszą. Być może już ją spotkałaś, bądź spotkałeś na swojej drodze, a być może dopiero spotkasz. Zrobimy sobie cztery grupy. Onyks, cytryn afrykański, aragonit oraz labradoryt. Pierwsza, druga, trzecia i czwarta grupa. Onyks, cytryn afrykański, aragonit oraz labradoryt. Pokażę z bliska i słuchajcie, jeżeli potrzebujecie więcej czasu na zastanowienie się, który kamień energetyczny bardziej z Tobą współdziała, to zapauzuj sobie ten filmik, aczkolwiek dopóki ja kart nie rozłożę. Jeszcze raz. Onyks, cytryn afrykański, aragonit oraz labradoryt. Dopóki ja kart nie rozłożę, też możecie się skoncentrować, która energia, który kamień Ciebie bardziej przyciąga, który minerał. Przepraszam chwilkę. W sumie to ja na chwilę zapauzuję filmik, zanim dalej będę go tworzyć. Ok, musiałam sobie <laughs> zrobić kawkę mrożoną, ponieważ jestem od niej uzależniona. Słuchajcie, uwielbiam kawę mrożoną, mogłabym ją pić litrami. Ok, wracając do naszych kart do czytania, koncentrujemy się już teraz na naszej tematyce. Kim jest nasza bratnia dusza? Być może jest już wokół nas, a być może dopiero ją spotkamy, więc charakterystyka naszej bratniej duszy.
Charakterystyka naszej bratniej duszy. Grupa pierwsza, druga, trzecia oraz czwarta. Charakterystyka naszej bratniej duszy. Kim jest nasza bratnia dusza? Jaka jest to osoba? Mam nadzieję, że muzyka nie zakłóca, nie zagłusza mojego głosu, bo tam już kiedyś ktoś wcześniej wspominał, że czasami kiepsko mnie słychać, także starałam się teraz. Ja sobie może tylko zmienię muzyczkę. Oczywiście, ale dobra. Kim jest nasza bratnia dusza? Kim jest nasza bratnia dusza? Okej. Coś bardziej weselszego może. Kim jest nasza bratnia dusza? Kim jest nasza bratnia dusza? W imię najwyższego dobra dla wszystkich moich słuchaczy, przede wszystkim tych zasubskrybowanych, bo dzięki Wam mogę się rozwijać, za co bardzo Wam dziękuję. Grupa numer 1. Kim jest nasza bratnia dusza? Mam nadzieję, że dobrze widać. Troszkę przesunę. Ok. Kim jest nasza bratnia dusza? Kim jest nasza bratnia dusza dla Aragonitu? I kim jest nasza bratnia dusza dla Labradoryt? W imię najwyższego dobra dla wszystkich. Kim jest moja bratnia dusza? To znaczy wasza, twoja. Kim jest moja bratnia dusza? I zaczynamy. Grupa pierwsza. Onyks. Proszę. Dziewiątka. <clears throat> Dziewiątka kielichów. Osoba, kim jest moja bratnia dusza? Osoba idealistyczna, osoba, która ma tendencję do, która bardzo głęboko przeżywa oraz cierpi z powodu takich niesprawiedliwości, która dotyka innych. Jest bardzo dobra, współczująca oraz bezinteresownie pomaga innym.
Towarzyska, bardzo litościwa i uwielbia zwierzęta. Nie zdziwiłabym się, gdyby miała jakiegoś pupila w domku. Osoba utalentowana. Chętnie pomaga biednym albo biedniejszym, chorym. Szczególnie takim osobom, których dotyka jakieś nieszczęście. Osoba ta lubi współdziałać i często wchodzi w różne finansowe spółki z przyjaciółmi. Z tego też czerpie korzyści. Być może jest to osoba bardzo pomocna, jak powiedziałam wcześniej, być może jest to pielęgniarka bądź pielęgniarz, może lekarz, może osoba, która pracuje w jakichś zakładach zamkniętych, może jest pracuje w resocjalizacji, <laughs> słuchajcie, może więzienia, może zakłady psychiatryczne, może domy starców, może szpitale. Na pewno osoba bardzo uduchowiona, wrażliwa, emocjonalna, osoba, która ma olbrzymią wyobraźnię. Lubi sprawy tajemne, takie może ezoteryczne, mistyczne. Myślę, że interesuje się psychologią. Często z powodu swojej takiej wrażliwości, nadmiernej empatii jest wykorzystywany przez innych. Lubi podróżować. I podróże, jeśli już, to są spowodowane poprzez pracę, więc być może wiele podróżuje służbowo. Ta osoba na pewno jest bardzo optymistyczna, bardzo wyrozumiała. Jest takim szczęśliwym dzieckiem. Na pewno umie cieszyć się z prostych rzeczy, z prostych przyjemności. Czasami nie ma umiaru w tym, co robi, czyli nie umie wyznaczyć granic.
Nie lubi dzielić się swoimi troskami, swoim cierpieniem. Robi często dobrą minę do złej gry. Nawet jeżeli ją coś trapi, to pokazuje siebie jako kogoś bardzo szczęśliwego i zadowolonego, mimo że tak wcale być nie musi. Tak pokrótce mogłabym opisać Twoją bratnią duszę. Być może ta osoba jest już w Twoim życiu, a może dopiero się pojawi i po tej charakterystyce, po tych cechach możemy być, no tak jakby utwierdzić się w przekonaniu, że właśnie owa osoba jest tą naszą bratnią duszą. Połączy nas ta spójność tego charakteru, tak? Ponieważ Ty jesteś podobny, podobna. Dzięki, grupa pierwsza. Zapraszam grupę drugą, cytryn afrykański. O, ile ognia, mężczyzna bądź kobieta skierowany tylko i wyłącznie na osiąganie sukcesów. No twoja bratnia dusza na pewno jest bardzo ognista, podobnie jak ty, bądź... no bo myślę, że wy współdzielicie pewne energie, tak? Więc myślę, że to jest przywódca. Myślę, że to jest osoba, która nie przyjmuje porażki. Nastawiona tylko i wyłącznie na zwycięstwo. Osoba silna, pełna prestiżu i poczucia samowielkości, bardzo lojalna i odważna, o wysokim poziomie intelektualnym. Popularna, także wszędzie jest jej pełno, ludzie ją podziwiają. Myślę, że bardzo ekstrawagancka. Na pewno ta osoba ma szczęście w miłości, ma szczęście do dzieci. Ludzie darzą ją zaufaniem. Jest bardzo silna, energetyczna, ma naprawdę zero, no nie ma problemów jako tako ze zdrowiem. Zasiada na stanowiskach, jeśli chodzi o zawody, czy nie tylko zawody, przywódcze, takie, gdzie należy przyjąć sporą odpowiedzialność. Ta osoba to lubi. Lubi być odpowiedzialna za innym, nie ma problemu z przejęciem przywództwa i dyrygowania. Jest ona Ma bardzo szerokie horyzonty myślowe, jest zdecydowana, ma bardzo silną wolę. Dyplomata, może naukowiec, na pewno uzyskująca bardzo duże profity z własnej pracy, ze swojej działalności. Lubi być w centrum zainteresowania, lubi, gdy ludzie poświęcają mu uwagę, gdy skupiają na nim swoją uwagę, tak? <laughs> Bo tutaj osoba lubi błyszczeć, lubi być w centrum wszystkiego. Na pewno ma dobrą intuicję, jeśli chodzi o ocenę drugiego człowieka i na pewno świetnie przewiduje niektóre sytuacje. Tu jest olbrzymia intuicja. Myślę, że Twoja bratnia dusza, jeżeli już jest w Twoim życiu, a jeżeli nie, to pojawi się, będzie osobą na stanowisku. Czyli może gajerek, może krawacik, wyprasowana koszula, przywódca, zarządca, menadżer, dyrektor, szef swojej własnej firmy. Osoba, która bardzo mocno kocha, szczerze i głęboko. Osoba, która lubi dzieci. Osoba, która lubi być głośno doceniana, zbierać komplementy. No, po prostu z każdej możliwej strony tutaj, że tak powiem, trzeba ją głaskać, przytakiwać i jej słuchać. Czyli taki bardzo mocny, silny charakter. Ale osoba naprawdę jest skoncentrowana na zwycięstwie, na dążeniu absolutnie do celu. Zobaczcie, no, ale to jest zwycięstwo, zwycięzca. To jest osoba urodzona naprawdę pod szczęśliwą gwiazdą. Tu jest bardzo dużo ognia, bardzo dużo motywacji, dużo chęci działania, dużo zacięcia. Może czasami nawet po trupach do celu, wręcz bym mogła powiedzieć, bo tu są skłonności do takiej przesady w osiąganiu swoich celi, tak? No tak mogę opisać charakterystykę osoby Twojej bratniej duszy. Dzięki bardzo. Grupa numer 3. Aragonit. Kim jest Twoja bratnia dusza?
No, tutaj w wieży. Jaka jest moja bratnia dusza? Myślę, że bardzo energiczna, odważna. Osoba, która nie boi się dokonywać wyborów. Osoba silna, która w momencie, gdy jej się cokolwiek zawali, umie odbudować swoje imperium i niestety często rzuca, ta osoba czuje kłody pod nogami. Myślę, że to jest osoba ognista. Jest gorąca, jest taka silna dynamicznie. Bardzo seksualna. Osoba burzliwa, taka kłótliwa, czasami agresywna. Osoba, która lubi osaczyć. Łatwo się irytuje, bywa impulsywna. Czasami ma takie, jej myśli nie są, postawa, może poglądy nie są czyste, nie są szczere. Ale osoba jest bardzo twórcza i umie bardzo starannie, bardzo dokładnie rozwiązywać problemy. Ja myślę, że ta osoba bardzo mocno jest skoncentrowana na materializmie. Mądra, wyedukowana, ale nie do końca umiejąca dać bezpieczeństwo. Taka jest troszeczkę skostniała. Osoba ta często doświadcza takiego objawienia myślowego i wtedy dostrzega prawdę.
Być może przez to objawienie nagłe, troszkę za późne, ponosi często klęskę w różnych aspektach życia, więc kieruje nią wściekłość, osoba tworzy konflikty, kłóci się bez potrzeby, dużo mówi, czasami mówi za dużo, nie mówi dobrze, nie mówi patrząc na drugiego człowieka, żeby go nie skrzywdzić. Może zna wiele też języków, może jest poliglotą, ale uważam, że twoja bratnia dusza być może jest albo żołnierzem, albo policjantem, może zajmuje się może pracuje w firmie jakiejś farmaceutycznej, a może jest fizykiem. Może również kucharzem albo grawerem, tak? Karta ciężka troszkę dla mnie do zinterpretowania, bo ja tu widzę właśnie takich sporo kłótni. Twoja bratnia dusza właśnie jest kłótliwa, jest skora do przemocy, jest odważna oczywiście, tak? I bardzo namiętna. Ma dużo w sobie ognia, myśli, jest mądra, wykształcona, bywa spontaniczna, ale nie ma problemu ze skrzywdzeniem drugiego człowieka, tak? Ponieważ w tej osobie jest sporo agresji i może umie zbalansować tą agresję poprzez pracę zawodową, tak jak już powiedziałam, że być może jest czy żołnierzem, czy policjantem, czy pracuje w takiej innej jakiejś branży, która może pogotowie, policjant, może w straży, albo jest naukowcem. Więc gdzieś tam w tych takich bardziej agresywnych zawodach, tak jak powiedziałam, tu mundurowych, gdzie czasami no jest to potrzebne, to aktywne, nagłe działanie, może wyładować swoją ten nadmiar agresji i chęci działania, bo tu definitywnie to jest. Na pewno widzę to, że człowiek ma często kłody pod nogami, ale umie się z tego wytaraskać, także człowiek nie buduje stabilnych fundamentów, tak? Ciągle na takich ruchomych piaskach balansuje. Tak mogłabym określić Twoją bratnią duszę. Dzięki bardzo. I ostatnia grupa Labradoryt.
Ale pracuś, proszę, proszę. No tu mamy czwóreczkę monet. I cóż mogę powiedzieć na ten temat? Osoba ogólnie bardzo szczęśliwa z tego, co posiada, a posiada bardzo dużo. Osoba skąpa oraz chciwa. Osoba, która to, co posiada, bardzo mocno trzyma i nie chce tego puścić, pilnuje z obawy, żeby nie daj Boże ktoś mu czegoś nie zabrał. Osoba, która nieświadomie buduje jakąś tam klatkę wokół siebie. Osoba bardzo pracowita, twórcza i na pierwszym miejscu zawsze stawia sobie osiągnięcie celu, sukcesu. Osoba, która nie boi się odpowiedzialności, która naprawdę może wykonywać bardzo trudne zadania i robi to z pełną precyzją. Ona lubi wręcz wyzwania i podejmowania się trudnych rzeczy. Osoba bardzo ważna zawodowo, czyli gdzieś na piedestale, albo pełni naprawdę znaczącą funkcję w życiu, aczkolwiek skromna. Bardzo wytrwała, stanowcza, silna emocjonalnie, odporna na stres. Osoba, która wierzy tylko w to, co widzi. Ma wysokie ambicje, jest skierowana na sukces, na osiągnięcie kariery zawodowej. Systematycznie po drabinie pnie, po drabinie ambicji pnie się do góry. Dla niej najważniejsze jest regularne zdobywanie wiedzy. Osoba, która jest bardzo, bardzo mądra, taka troszkę saturniczna, zimna, bardzo konsekwentna, osoba zawsze czysto, schludnie ubrana, osoba, która musi mieć wszystko zapięte na ostatni guzik. Dumna, jest niezależna, bardzo przy tym cierpliwa.
Osoba, która nie jest absolutnie wylewna, ona nie lubi pokazywać swoich uczuć, ale jest oddana i bardzo przywiązuje się do osoby, czy to przyjaciela, czy to partnera, czy partnerki. Myślę, że tutaj ta osoba jest tak jakby skazana na sukces, na osiągnięcie kariery wysokiego szczebla. Ona jest niezależna, pięknie gospodaruje pieniążkiem.